W niektórym metrze właśnie możecie znaleźć takie rozkłady jazdy, które pokazują, dokąd jedziecie i jak wysiadacie, to jakie macie możliwości przesiadek i dokąd. Myślę, że całkiem przydatna rzecz. Za dwie karty do metra za tydzień zapłaciliśmy po trzydzieści cztery dolary, bo trzydzieści trzy dolary kosztuje jedna karta tygodniowa, plus dolar kosztuje sama karta. Kupno samej karty.
Tak. Teraz widzę parking, gdzie po prostu samochody mają swoją windę.
Za nami jest właśnie Empire State Building. Nie idziemy tam, bo jest za drogo, poszukamy tańszej opcji w innym mieście. O nie, nic nie widzę.
Lecimy znaleźć Central Park, a potem Too Good To Go, żeby coś zjeść w końcu porządnego.
Cześć! Jesteśmy w Central Parku. Już zamówiliśmy sobie jedzenie. I idziemy właśnie powolutku odebrać. Ładny jest ten Central Park.
Bardzo ładnie.
Tylko dużo chodzenia, no ale to dobrze.
Na łódeczkach sobie ludzie pływają.
No. A tu mamy boisko do softballu. Z bardzo ładnym widokiem zresztą. I Addisona. Chciałam zwrócić uwagę w ogóle, jak tutaj ludzie są nieekologiczni, bo kupiliśmy, kupiliśmy napój, Arizonę i tak <laughs> koleś dał nam po pierwsze siatkę, a po drugie zapytał, i po, a po drugie dał nam w ogóle y, słomkę do tego i w papierowym opakowaniu plastikowa słomka i plastikowa torebka, więc
Ale jest w papierowym opakowaniu słomka. Ale w końcu ja się cieszę, że można mieć plastikową słomkę gdzieś zdobyć.
tak.
Ja jestem zadowolony.
No ale tutaj z ekologią jest masakra, naprawdę. Szczury. W metrze są szczury. Tak o.
O nie.
Siedliśmy sobie właśnie na Brighton Beach.
I to jest ten widok, który chcieliśmy uzyskać od Nowego Jorku.
Tak, czyli pełno małych sklepików, jakieś takie metro nad nami dokładnie.
Metro nad nami.
Znaczy metro, no nie wiem, czy to już jest metro, ale <laughs> wsiedliśmy do metra, wysiedliśmy na zewnątrz, więc chyba tak. No ale tak, to są właśnie te widoki, które chcieliśmy zobaczyć. A tu za Addisonem jest pralnia, dwa cztery godziny. I jesteśmy właśnie na Coney Island. A jesteśmy tutaj, gdzie jest pełno, pełno, pełno lunaparków, wesołych miasteczek, tego typu rzeczy. Nie patrzyliśmy na ceny, bo chyba nie chcemy patrzeć na ceny. Się zerkniemy później. Ale tak, jest strasznie gorąco i ciężko w ogóle tutaj żyć już. Addison się poddaje. Chce iść do cienia posiedzieć.
Tak, iść do cienia, napić się czegoś innego albo czegokolwiek.
No. Myślę, że wieczorem to może super wyglądać, bo wszędzie są ledy i mogą być ładne fotki. No i jesteśmy na Times Square nocą. Generalnie tutaj się dzieje nocą. W ciągu dnia kompletnie nie ma co tu przychodzić.
Tak, mogę to potwierdzić. W całym Nowym Jorku, tak jak tutaj przejechaliśmy i dzisiaj nie padało, więc nie wiem, skąd się bierze, kapie. Cały czas zewsząd kapie. Jakaś woda albo cokolwiek innego. Właśnie najgorsze jest to, że nie wiadomo, co to jest.
No, wszędzie. I tak samo ten dym z, z kanałów, wszędzie to jest. Ja nie wiem, nie mam pojęcia co to i boję się myśleć, ja nie wiem. Jest to brudno, strasznie jest to brudno w ogóle. I tak sobie tuptamy i tuptamy.
Jesteśmy już zmęczeni,
No, próbujemy się przestawić i przetrzymać.
ale nie ma jeszcze nawet dwudziestej drugiej.
A my już zasypiamy na stojąco, no jest tragedia. Tak jak u nas normalnym widokiem są jeże, to zobaczcie, co jest tutaj. Ten właśnie udawał martwego przez chwilę, bo się roweru przestraszył.
I jest szósty dzień w Nowym Jorku. Musieliśmy pójść do apteki, bo Klaudia od początku wyjazdu praktycznie jest chora, tylko wcześniej to ukrywała i chciała dać sobie radę, ale już uznaliśmy, że musimy kupić leki, więc pierwszy raz byliśmy w aptece. Zapłaciliśmy szesnaście dolarów za spray do nosa, <laughs> coś na zatoki, jakiś spray na zatoki oraz takie ogólne tabletki na zatoki.
Coś takiego.
Co dokładnie jest w środku, nie wiemy, ale wybraliśmy jedne z najtańszych opcji i do tego batonik za jednego dolara, ale to już dla mnie.
Mm. <laughs> Tak. No, no nie, ogólnie to szukaliśmy tego COVID, bo ja od początku wyjazdu nie mogę spać w nocy, no to przestawienie czasowe.
Zobaczymy, czy pomoże.
Do tego złapała mnie jakaś straszna grypa, całe zatoki, z dnia na dzień jest coraz gorzej i okazuje się, że bez leków samo nie przechodzi. <laughs>
No, zobaczymy, czy zadziałają. Teraz jesteśmy w Chinatown na Queens, czyli takim mniej typowym dla turystów, a potem zobaczymy Chinatown na Manhattanie. To, co mnie zaskoczyło w Stanach, to że co chwilę widzimy kogoś, kto gra w piłkę. Nie widzieliśmy nikogo z piłką do, nie wiem, rugby czy futbolu amerykańskiego, ale tutaj w całym parku są boiska do piłki nożnej i nie tylko tutaj, bo obok nas też widzimy ludzi w strojach piłkarskich.
No, same piłki nożne, tak naprawdę może ze dwa boiska zobaczyliśmy nawet do koszykówki, ale tak to głównie są do piłki nożnej po prostu.
Tak, zaskoczyło.
U nas można spotkać co najwyżej gołębie. A tu proszę, stado jakichś gęsi. I to jakichś dziwnych. Udało nam się w końcu znaleźć tanie jedzenie. Co prawda nie na Brooklynie ani nie na Manhattanie, ale na Queens, więc zawsze coś.
Mamy dwa burrita.
Tak właśnie wyglądają małe burritka za jeden pięćdziesiąt dziewięć. Hmm. Jesteśmy właśnie na Brooklyn Bridge, czyli na kolejnej darmowej atrakcji, którą można tutaj zobaczyć.
Są stąd piękne widoki.
Mm. Mostem dowolnie można przejść z Manhattanu na Brooklyn albo z Brooklynu na Manhattan. To już dowolne.
Tak, działa w dwie strony, nie?
Tak, <laughs> w dwie strony chodzi się. Ale co ważne, z obydwu są ładne zdjęcia, nieważne gdzie się pójdzie. <laughs> Ale chyba ładniej iść z Brooklynu na Manhattan.
Zdecydowanie.
Idziemy sobie właśnie przez Wall Street.
Ale nie znaleźliśmy wilka.
Byka. A, wilka. Tak. Ani byka, ani wilka.
Tak, okazuje się, że byk nie jest na Wall Street, bez sensu.
Tak. No. Więc idziemy na Broadway. Na ulicę Broadway. Tam jest byk. Ale ogólnie to Wall Street to takie, taka ulica, no. Taka ulica. Taka, o. Ładnie, bo ładnie.
Hot dogi można kupić, jak wszędzie.
Czapki, jakieś bryloczki. To tak, tak. No taka ulica. O, tu jest coś ładnego.
Dużo ładnych widoków, budynków.
Aczkolwiek ogólnie wszystko jest denerwujące, bo wszystko jest, wygląda, jakby było w budowie i, i ciężko jest znaleźć takie ujęcie, żeby nie było jakiegoś remontu czy czegoś. Ogólnie ulica jak każda inna w Nowym Jorku. Tylko że to Wall Street.
Do byka jest mega duża kolejka.
No, ludzie stoją po to, żeby dotknąć jego jajec. Ale one podobno mają przynieść pieniądze, więc zaraz wam pokażę, jaka jest kolejka. No o te jajca się rozchodzi generalnie. O Boże, on je liże. A, uciekamy.
I jesteśmy na drugiej chińskiej dzielnicy, tym razem już na Manhattanie, czyli tej najpopularniejszej.
Zamówiliśmy jedzonko w Maku.
W końcu.
Mm. I będziemy zaraz testować.
Podwójnego cheeseburgera.
Wygląda tak, jakby ktoś go zjadł i wypluł. A czy jest podwójny?
No jest chyba.
Chyba nie. Hm?
Jest.
Przepraszam za błąd, tak jest podwójny, jest spokojnie widać. Przy skorzystaniu z aplikacji McDonalda, która okazała się być świetnym pomysłem, za dwie gigantyczne kole, naprawdę, średnie frytki, do tego dwa burgery, zapłaciliśmy pięć euro i pięćdziesiąt, pięć dolarów i pięćdziesiąt centów, coś około tego, więc nawet jak na polskie standardy jest to naprawdę super cena
I jeszcze możemy odebrać darmowe frytki duże.
za pobranie aplikacji. A jak będziecie chcieli wiedzieć, jak pobrać aplikację, nie zmieniając lokalizacji w telefonie, to dajcie znać.